Dobry wieczór, zaczynamy Fakty po Faktach. Diana Rudnik, witam Państwa. Pierwszy dzień nowego roku, nie będziemy i wcale nie chcemy silić się na oryginalność. Będziemy podsumowywać ten dopiero co miniony, a także pytać o to, co nas czeka w tym nadchodzącym dziś rozpoczętym. A ten dzisiejszy bilans przedstawią razem ze mną Małgorzata Niezabitowska, była rzeczniczka rządu Tadeusza Mazowieckiego, a także dziennikarka tygodnika Solidarność. Witamy, dobry wieczór. I profesor Karolina Wigura, socjolożka, Uniwersytet Warszawski, Kultura Liberalna.
Wieczór.
Także witamy. Dobry wieczór, pani profesor. I bardzo się cieszymy, bardzo się cieszymy, że w ten wyjątkowy noworoczny wieczór są panie z nami.
Kłaniam się paniom i kłaniam się państwu. Dobry wieczór.
Zatem zanim o tym, co nas czeka w tym nadchodzącym roku, to zatrzymajmy się na moment na tym poprzednim, na taki y, minimalistyczny użytek naszego programu, nasz krótki redakcyjny ranking zdecydowanie zasponsorowała literka P. Bo to tak, jeśli chodzi o mijający rok. Pandemia, praworządność, pieniądze, te unijne i te, których coraz mniej w naszych portfelach. P jak Pegasus, P jak próba uciszenia wolnych mediów i P jak podpis, który jednak ku zaskoczeniu wielu się nie pojawił pod Lex T V N. P jak pierwszy stan wyjątkowy od czterdziestu lat. No i w takiej bieżącej polityce P jak powrót Tuska i P jak pewne przesilenie w obozie władzy. Jestem ciekawa, jak u pań ten alfabet ostatnich dwunastu miesięcy wygląda. Jakie wydarzenia wśród tych znaczących? Pani Małgorzata Niezabitowska może na początek. Pracowaliśmy nad przywróceniem połączenia. Nie do końca się udało, bardzo żałujemy i bardzo pozdrawiamy panią profesor. Za tę rozmowę pięknie dziękuję. Państwu także dziękuję. Wszystkiego dobrego. Powtórzę to życzenie zdrowia przede wszystkim na te nadchodzące dwanaście miesięcy. Bądźmy razem. Do zobaczenia.